Pojawiły się pewne pytania w związku z prezentacją, więc należą wam się trzy minuty wyjaśnienia, mi się tak wydaje. No i zaczynamy. Otóż po pierwsze, myślenie nad tym, co tam się działo, można było skrócić po prostu do mnie pisząc. Mm, najprostszym sposobem na to jest użycie komentarzy. Po to zresztą e, dostaliście e, dostęp. No i wszyscy, którzy są wpisani w zajęcia, e, mieli dostęp do tej funkcji. Robi się to bardzo prosto. Używam prawego kla- klawisza myszy i piszę. Taki komentarz pojawia mi się automatycznie w poczcie, a że mam ją podpiętą pod różnego rodzaju urządzenia, to jest bardzo duża szansa, że odpowiem w ciągu kwadransa, albo nawet szybciej. Jeśli też dla kogoś jest to wygodniejsze, będziemy mogli też przetestować dziesięć czy piętnaście minut na żywo. Chodzi o to, że w tym tygodniu i tak nikt nic nie wie, dlatego chciałbym na materiale powtórkowym w rzeczywistości przecież potestować pewne rzeczy z wami, żeby ustalić pewne zasady współpracy, które będą najbardziej optymalne. Dla mnie nie jest to nowe. Nowe jest o tyle, że pracuję z ludźmi w Polsce i niekoniecznie dorosłymi, prawda? Jedyna ta różnica jest taka, że nie jesteście też przyzwyczajeni do pewnych systemów pracy i właśnie o to chodzi, że chciałbym wykorzystać ten czas nie tylko na to, żebyście byli świetni z polskiego, bo przecież jesteście, tylko jeszcze o tym nie wiecie, ale przede wszystkim o to, żebyście umieli pracować w grupie metodą projektu. Wszyscy wam to mówią, macie jakieś zajęcia, praca w grupie kompletnie w polskiej szkole nie istnieje i dlatego też nauczycie się, jak się to robi za pomocą szklanych kul, szklanych ekranów. A zatem pamiętajcie, komentarze. Poza tym, jeśli już jesteście w tych zajęciach, również możecie pisać ją tutaj, tak? Czy widzicie? Nie widzę żadnych komentarzy. Niestety. Można również pisać pod, link, pod linkiem, co pokażę Wam pewnie później i będziecie to sobie rano mogli obejrzeć, jak to wszystko działa. W taki sposób. Nie będę udawał, że będzie to normalna lekcja, bo nie chcę robić normalnych lekcji, bo umrzemy wszyscy razem z nudów. Chodzi o to, abyśmy uczyli się również tego, że wiedza przychodzi do głowy z niespodziewanych stron, czego oczywiście doświadczycie. Proszę się nie bać. Na razie tyle, a oczywiście w razie łapki w dół i na klawiaturze wpisać komentarz. Nie? Proste.